Cześć, dziś pogoda całkiem fajnie dopisuje, więc czas wprowadzić kilka usprawnień i przeróbek w kamperze. No i zobaczyć, czemu nie działają solary. Udałem się do mrówki i kupiłem kilka akcesoriów, które Wam zaraz pokażę. No to mamy 0,0. Czyli tak naprawdę tak jakby solar w ogóle nie dawał napięcia, mimo tego, że może chwilowo tutaj do niego słońce nie dochodzić, to i tak solar powinien, wydaje mi się, stałe napięcie dawać, co najwyżej po prostu mniejszy prąd. Jak widzicie, kupiłem miernik, chociaż w domu mam drugi, ale i tak pomyślałem, że w kamperze by nam się przydał. Do tego próbnik napięcia, tu taki korek do wina, jakbyśmy chcieli otwierać i nie udałoby się go zamknąć. No i cztery opaski zaciskowe, w razie czego, chociaż mam nadzieję, że się nie przydadzą. Uchwyty na kable, które mam nadzieję, że też się wykorzystamy do podłączenia nowych gniazdek. A tu pianka montażowa, którą chcę wykorzystać do uszczelnienia kampera, bo gdzieś nam się dostało ostatnio myszy i pewnie będę chciał to zdiagnozować i uszczelnić. Ostatnią rzeczą, którą będę chciał Wam dzisiaj pokazać, to jest taka stacja pogodowa Hama z trzema czujnikami. Te trzy czujniki planuję zainstalować w różnych miejscach w kamperze i no, jak mi się tylko uda, to Wam to zademonstruję. Jestem już w kamperze i teraz postaram się znaleźć sterownik do Victrona. On chyba znajduje się tutaj, w tej szafce, takiej półce za lodówką. Postaram się zdjąć te zaślepki na śruby, odkręcę to, no i zobaczymy, czy tam będzie. I pierwszą rzeczą, jaką sprawdzę, to jest to, czy dochodzi napięcie do tego sterownika. Operacja zakończyła się sukcesem. Po zdjęciu tej półki, jak widzicie, tutaj mamy sterownik Victron do panelu solarnego i zaraz będę weryfikował, czy jest tutaj napięcie, ewentualnie w którym miejscu jest i gdzie go nie ma, być może jakiś bezpiecznik po prostu wyskoczył. Także zaraz zobaczymy, co jest przyczyną niedziałania solara. Może uda się to pokazać, chociaż nie jest to najprostsze. Zobaczcie, generalnie jak mierzę napięcie na akumulatorze, To pokazuje około 12 V. Nie wiem, czy to będzie widać. Ok. No i teraz faktycznie jak spróbuję zmierzyć napięcie idące z solara, no to mamy 0,0. Czyli tak naprawdę tak jakby solar w ogóle nie dawał napięcia, mimo tego, że może chwilowo tutaj do niego słońce nie dochodzić, to i tak solar powinien, wydaje mi się, stałe napięcie dawać, co najwyżej po prostu mniejszy prąd. Także zaraz będę dalej weryfikował, co jest przyczyną. Niestety w kamperze okazało się, że na Victronie jest ciągle 0, więc sprawdziłem jeszcze ten bezpiecznik. Zobaczcie, rozkręciłem go tutaj. I niestety to nie jest problem bezpiecznika, bo dalej po obu stronach mamy 0 V. Postaram się jeszcze wejść na dach i odkręcić panel. Zobaczę, jak to wygląda na złączu MC4. Tutaj zobaczcie, odkręciłem już panel i tam pod spodem będzie złącze MC4, do którego zaraz się postaram dostać. No i zobaczymy, czy to kwestia samego panelu, czy może gdzieś jeszcze po drodze coś jest nie tak. Nie wiem, czy mi się uda to pokazać, ale nie mogę tego panela podnieść, bo tam są jeszcze takie połączenia z kablem, który prowadzi do kamery cofania. Więc będę musiał tą trytytkę w dwóch miejscach rozpiąć i wtedy spróbuję podnieść dopiero ten panel. Dobra, udało mi się dostać pod panel i zaraz, jak widzicie, musiałem użyć szczotki, żeby sobie go podtrzymać. I zaraz postaram się tutaj zostać i zobaczymy, czy faktycznie ten panel daje to napięcie około 20 V. Także jak coś będę wiedział, zaraz wam pokażę. No dobra, dostałem się do panela w tym miejscu i patrząc po mierniku mamy tutaj napięcie 22 V. Więc jeszcze wam pokażę panel może. Okay. Więc prawdopodobnie być może na tych złączkach MC4 coś jest nie tak. Zaraz to będę weryfikował. No dobra, chyba znalazłem przyczynę. Wydaje mi się, że minusowy kabel od panela niestety był źle podłączony. Teraz wam to pokażę. Próbowałem to weryfikować, odłączyłem to złącze MC4 i przed tym złączem minusowym MC4 napięcie było, za nim już nie było. Zaraz to jeszcze spróbuję lekko zgnieść i zobaczymy. Być może to jakieś chińskie złącze MC4 są, dlatego się niestety dobrze nie łączyły. Panel zaczął działać, daje teraz 20 V, 2 ampery, niezbyt dużo, ale jest jeszcze pod kątem. To możecie zobaczyć. No i teraz będę go składał z powrotem. Mam nadzieję, że już będzie wszystko ok. Także fajnie, zadowolony jestem, udało się go naprawić. No dobra, teraz napięcie dochodzi. Spróbujemy to włożyć.
Przynajmniej w teorii pokazuje, że jest napięcie. Zaraz zobaczymy na Victronie. Pokażę Wam, nie wiem na ile będzie widać, ale też jest napięcie. Więc chyba mogę schodzić i skręcać ten sprzęt. Dobra, składamy to dalej. Mój patent szczotkowy całkiem dobrze zadziałał. Jeszcze na koniec chciałem Wam pokazać, jak teraz ładnie panel świeci. 88 W daje w tym momencie, 21 V, 4,1 A. Muszę jeszcze go trochę wyczyścić, ale naprawdę już fajnie działa. Także cieszę się, że udało się to naprawić. Będzie można już normalnie na dziko korzystać z akumulatora trochę bardziej swobodnie. Jeszcze kolejne małe udoskonalenie, jakie zrobiłem. Otóż ponieważ mieliśmy niewiele gniazdek, to tutaj w łazience mieliśmy 220 i z tego miejsca, gdzie mamy gniazdko, wciągnąłem sobie kabel, przewierciłem się tam i wyprowadziłem przedłużacz do sypialni. Ostatnią rzeczą, którą będę chciał Wam dzisiaj pokazać, to jest taka stacja pogodowa Hama z trzema czujnikami. Te trzy czujniki planuję zainstalować w różnych miejscach w kamperze i no, jak mi się tylko uda, to Wam to zademonstruję. Tak się prezentuje zawartość opakowania, baterie do stacji pogodowej i do czujników, no i same czujniki Sama konfiguracja czujników jest banalnie prosta. Wystarczy z tyłu tutaj przestawić czujnik na odpowiedni numer i one się same automatycznie łączą ze stacją. <laughs> Natomiast zobaczcie, ciekawą sytuację, mam podłączone trzy czujniki. Wszystkie trzy znajdują się w tym samym miejscu, jak widać. No i rozbieżność temperatur według nich to jest od 15,4 stopnia do 17,1. Także jeszcze się muszę zastanowić, który gdzie <laughs> zainstalować.
I tak wygląda finalnie podłączona stacja pogodowa. Zdecydowałem się na ten moment wykorzystać tylko dwa czujniki, z czego pierwszy jest zainstalowany w garażu, co możecie zobaczyć na filmiku. Drugi natomiast jest podłączony w miejscu, gdzie stoją gazbanki. Z tego względu, że będę chciał zimą monitorować temperaturę tak, aby nam nie zamarzł gaz. Trzeci czujnik planowałem podłączyć na zewnątrz kampera, ale ponieważ nie mam pomysłu, więc jeżeli macie tylko jakieś propozycje, gdzie go zainstalować, to dawajcie znać w komentarzach. Jeszcze jako ciekawostkę pokażę Wam temperatury, jakie wskazują czujniki, bo mam wrażenie, że nie do końca one są miarodajne.